Codzienne wiadomości z województwa pomorskiego. Echo Pomorza, codziennie o godzinie siedemnastej dziesięć na antenie Eurowli.
Na program zaprasza telewizja Mixli, nadawca drugiego sezonu Rodziny Zmieszanych.
Dobra, jestem już na miejscu, pora zadzwonić do kolegów.
Witaj, Adam, jesteśmy z Igorem w drodze. Za chwilę będziemy w naszym ulubionym miejscu.
Wspaniale. Czekam tu na was.
Witaj, Adam, już jesteśmy.
Dokładnie.
Wspaniale. Zatem, co u was?
A wiesz, dostałem oprócz rodziców za to, że zrobiliśmy ostatnio wulkan z Coca-Coli.
Ach tak, pamiętam. Przynajmniej koledzy z klasy podzielali nasz entuzjazm.
Zawsze coś.
Chętnie bym se zrobił jakieś wagary czy coś.
A możemy jutro po przedostatniej lekcji, bo na końcu mamy z kosą.
Racja. Nie chcę, aby mi znowu wstawiła jedynkę za kreatywną odpowiedź.
Poważnie?
To prawda. Ciebie wtedy nie było, ale Julek ja byliśmy, no i baba wstawiła mu jedynkę, mimo że czysto teoretycznie odpowiedź była dobra.
Kiedyś tą babę będzie trzeba fizycznie usunąć ze szkoły.
Zgadzam się.
Dobra panowie. Idziemy do Żabki?
Oczywiście.
Oczywiście.
A to co?
Siema ziomki. Nie wiecie, że dziś Żabka jest nieczynna?
Ale przecież nie ma niedzieli.
To prawda, ale ostatnio doszło do nieznanego incydentu. Tak przynajmniej opowiadali świadkowie.
Kradzież? Napaść?
Coś w tym stylu. Póki co nikt nie chce zdradzić, o co chodzi.
To jest strasznie podejrzane.
Ta sprawa nie da mi spokoju, muszę poznać prawdę.
Może niedługo dowiemy się więcej.
Witaj, mamo.
No synu, jak mi się wytłumaczysz z tej jedynki z chemii?
Mamo. Ta babka z chemii to.
Nie chcę słyszeć twoich durnych wymówek. Marsz do pokoju i nie wychodź, póki ci na to nie pozwolę.
Dobra. Nie chcesz mnie wysłuchać, twój problem. To strasznie niesprawiedliwe. Nawet moja własna matka nie chce mnie wysłuchać, tylko kieruje się szablonowymi zdaniami. Nadejdzie czas, w którym odegram się na tej babce.